Nie, drzewa i krzewy.
Proszę Państwa, radny chciałby?
A skoro drzewa, więc leśniczy wymaga o określenie średnicy tych drzew.
Proszę bardzo, pan Małkowski, proszę bardzo.
Dziękuję. Ja mam trzy sprawy. Pierwsze, chciałem podziękować radnym za zaufanie, jakim mnie obdarzyli. Postaram się dobrze reprezentować tutaj całość Rady. Na tyle, na ile będę potrafił. Druga sprawa. Chciałem wrócić do akcji krwiodawstwa. Pamiętacie Państwo, pod koniec ubiegłego roku taki apel i, i artykuł w gazecie. Także chciałem wrócić do tego. Wiem, że jest oddźwięk w społeczeństwie. Bardzo prosiłbym o kontakt sołtysów i radnych. Jeżeli ktoś zna osoby, które oddają regularnie krew, prosiłbym o kontakt ze mną, bo mówię, sprawy są daleko posunięte i myślę, że uda nam się tą dobrą akcję pociągnąć na dłuższy czas. Kontakt poprzez panią Halinę Syrewicz, ewentualnie bezpośrednio ze mną. Chciałbym to od lata uruchomić, tą akcję. I trzecia sprawa, już nie taka prywatna, bardziej chodzi o oświatę. Chciałbym poprosić pana dyrektora Andrzeja Soboń i panią Lidkę Grabowską o krótkie wystąpienia. Na komisjach było wiele, wiele, wiele spraw poruszanych i sytuacja przedstawiana. Jak, jak, jak wygląda sytuacja teraz pod kątem finansowym i, i w ogóle w szkole? Krótkie wystąpienia takie, myślę,
Szanowni Państwo, po raz kolejny mówimy na temat oświaty, ale generalnie tutaj na temat zespołu szkół w Choczewie. Myślę, że to już jest temat monotematyczny, bo ja tylko, tylko w zasadzie to ja występuję. Proszę Państwa, chciałbym zwrócić uwagę, że budżet, który przyjęto dla zespołu szkół w Choczewie na rok dwa tysiące trzynasty, to jest suma pięć milionów dwieście dziewięćdziesiąt cztery tysiące piętnaście złotych. Tak? To jest budżet przyjęty. Ale pamiętajmy o tym, że w tej kwocie jest sześćdziesiąt tysięcy, które musi być uwzględnione w projekcie i rozliczone. Proszę pamiętać również o tym, że na dzień pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku do zamknięcia roku poprzedniego brakowało trzysta czterdzieści siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt dwa złote. To jest dosyć poważna kwota, którą nie wiem, czy dostanę, czy też nie dostanę. Oczywiście na dzień dzisiejszy, ponieważ tutaj subwencja w miarę spływa, uregulowaliśmy te zobowiązania, ale prędzej czy później tych pieniędzy z pewnością zabraknie. Mówimy tutaj na temat języka kaszubskiego. Nie wiem, pani skarbnik tu wyliczyła, że jest to kwota milion sześć tysięcy złotych. Rozumiem, że to jest na podstawie liczby dzieci moich i dzieci.
Nie. To jest na podstawie tego, co dostałam z Ministerstwa Finansów. Natomiast metryczki jeszcze nie ma i ja podejrzewam, że to jest wyższa kwota. Bo z tego, co wiem, to dzieci Bywa, tak? W szkole.
To znaczy ja spełniam warunek dla tego progu najniższego. I jeżeli nawet jest to taka suma, jaką tutaj Pani przedstawiła, ja rozumiem, że te sześćset tysięcy to praktycznie powinno być na zespół szkół w Choczewie, ewentualnie pozostała kwota na szkołę pozostałą, bo tak przeliczaliśmy to w roku poprzednim. Proszę Państwa, no jeżeli ja mam stworzyć ofertę dzieciom taką, aby te dzieci w tych zajęciach uczestniczyły, no to niestety ja te pieniądze muszę mieć. Koszty, które poniosłem w roku poprzednim, a nie były przewidziane, to jest choćby nawet zatrudnienie nauczyciela i no i pewne rzeczy, które żeśmy zrobili. Dlatego jeżeli mamy cokolwiek robić, to niestety no, te pieniądze musiałyby wystąpić. Yy, przyznam się, że tutaj kolega sołtys dopiero przekazał mi projekt tej uchwały. No i troszeczkę tutaj jestem zaskoczony właśnie tym podziałem, chociaż no fajnie, yy, jak sami tu Państwo żeście zapisali, ponad sto tysięcy na zakup materiałów, wyposażenia, yy, prawda, tutaj usługi pozostałe. Z pewnością te pieniądze są potrzebne, ale jeżeli ja nie dostanę pieniędzy na język kaszubski, nie dostanę tego, co stanowi zadłużenie, to proszę Państwa, nie wiem, czy w październiku nie będzie znowu problemu, jeżeli chodzi o funkcjonowanie budżetu oświaty. Tak ja to widzę. Dlatego myślę, że już teraz trzeba o tym mówić, bo to są rzeczywiście wielkie pieniądze, ale potrzeby są wielkie i nas jest naprawdę dużo. Także proszę o tym pamiętać. Także to jest tyle, jeżeli chodzi o budżet, tak? Trzynastki zostały wypłacone. Proszę Państwa, nagrody dyrektora tak, po pół roku zostały wypłacone. To wszystko rzeczywiście jest na dzień dzisiejszy na bieżąco, panie kierownik, prawda?
Nie ma żadnych zaległości.
Nie ma, ale ze środków bieżących. Tego po prostu gdzieś tam później zabraknie, jeżeli to nie zostanie uzupełnione. Tak? Dziękuję.
No ja tutaj będę się powtarzać tak samo jak i kolega. Wszystkie zaległości, jakie były, są już uregulowane na bieżąco, ale tutaj z informacji, jakie mam z Gminnego Zespołu Oświaty, to z tej subwencji, która teraz przyszła w tym roku kalendarzowym, czyli od stycznia do marca, zostały pokryte koszty, które weszły, zadłużenie, które weszło z zeszłego roku kalendarzowego.